Jestem mamą Karola, który ukończył publiczne liceum ogólnokształcące cztery lata temu, w dwa tysiące siódmym roku. Obecnie kontynuuje naukę na Uniwersytecie Śląskim na studiach dziennych. Jestem bardzo zadowolona, że wybrał tą szkołę z moją minimalną pomocą, bo czuł się tutaj bardzo dobrze. Określaliśmy tą szkołę jako dwa B, dwa P. dwa B, bo bezpieczna i bezpłatna, a dwa P, bo przyjazna uczniom i tak jak określaliśmy, przytulasta. A przytulasta dlatego, że chodził do tej szkoły bez stresów, żadna klasówka nie była mu straszna, zawsze szedł z uśmiechem do szkoły. Dziękuję.